Od 3 lat w Lubelskim Klubie Biznesu działa Akademia Mentora. Do chwili obecnej udało nam się na tą ścieżkę rozwoju mentorską zaprosić około 60 menadżerów, prezesów, dyrektorów zarządzających, HR-owców i przez ręce mentorów przeszło około 200 procesów mentoringowych. Jesteśmy jako mentorzy działający w klubie przekonani, że mentoring ma wielki sens, że jest narzędziem, które zarówno zmienia samego mentora, ale również mentee. Zmieniamy świat na lepsze, dostosowujemy się do tych nowych realiów. Cele, jakie sobie stawiamy w Klubie Mentora, to po pierwsze integrowanie środowiska mentorów, tworzenie społeczności, budowanie relacji, które mogą się przełożyć również na relacje biznesowe, to wyposażenie nas w kompetencje rozumienia nowego pokolenia, by lepiej zarządzać w swoich firmach, ale to również miejsce, gdzie można poczuć własną siłę, rozpoznać te nasze potencjały, które po odkryciu stają się jakby jawne i możemy tymi potencjałami dzielić się z innymi.
Nasza inicjatywa została stworzona po to, żeby zintegrować nasze środowisko mentorów, ale przede wszystkim po to, żeby stworzyć warunki do rozwoju. A jak będziemy się rozwijać razem? Proponujemy Wam kilka rodzajów sesji, podczas których będziemy się wzajemnie wspierać, dzielić doświadczeniem i rozwijać. Będą sesje właśnie rozwojowe, gdzie będziemy zdobywać wiedzę, poznawać nowe narzędzia. Będą sesje wsparcia, gdzie będziemy bardziej próbowali zbudować siebie w różnych sytuacjach kryzysowych, wspierać siebie w działaniu i pomagać sobie rozwiązywać różne trudne sytuacje. Będą też sesje eksperymentalne, wtedy będziemy przekraczać naszą strefę komfortu po to, żeby próbować nowych rzeczy. No i oczywiście nie może zabraknąć też dbałości o nasz dobrostan, także będą również sesje zasobne. Więc jeżeli jesteś mentorem i menedżerem jednocześnie i rzeczywiście chcesz być w takiej społeczności mentorów, którzy chcą dzielić się ze sobą swoim doświadczeniem i wzajemnie ubogacać, zapraszam, przyłącz się do naszego klubu Mentora i odezwij się do Lubelskiego Klubu Biznesu po więcej szczegółów. Zapraszam Cię serdecznie. Do zobaczenia w klubie.